Jeszcze żarówkę ktoś podjugał. <laughs> Witajcie. Panowie, czy wyście się zmierzyli kiedyś z tak postawionym pytaniem? Wsadzić czy nie wsadzić? Dla ułatwienia dodam, że kobiety są zawsze za tym, żeby wsadzić. <laughs> Mam na myśli oczywiście ciuchy leżące przed pralką, no bo są białe, są czarne i są pstrokate. Wsadzasz do pralki białe, wychodzi białe, wsadzasz czarne, wychodzi czarne. Ale co zrobić, jak się ma pasiaste majtki w myszki Miki? No przecież to się rozkoloryzuje. A kłopot jeszcze dodatkowy polega na tym, że facet się nie zna na kolorach. Podobno przeciętny facet rozróżnia tylko trzy kolory. Jasny, ciemny i byle jaki. A no może to lepiej, bo przynajmniej w praniu stres mniejszy. No dobrze, ale powiedzmy, że się udało. Decyzja podjęta. Dla świętego spokoju majtek w myszki Miki nie pierzemy. I nosimy aż do momentu, do którego pies Pluto zacznie szczekać. No dobrze, ale jest jeszcze następny problem się pojawia, dlatego że są trzy sterty rzeczy przed pralką. Sterta czystych, sterta brudnych i sterta no takich, co były noszone chwilkę niedługo. One się nazywają czystawe. Ja akurat z czystawymi nie mam problemu, bo ja donaszam. Do brudza, no i potem one, prawda, idą do brudnych. Ale wy, kobiety, no wy to macie, po prostu wy robicie rabat, wy macie jakiegoś fioła na punkcie tego prania. Wy to byście najchętniej <laughs> zaczęły prać od razu po wyjęciu z szafy, jeszcze przed włożeniem. Ale przepraszam bardzo, a jaka jest różnica pomiędzy waszą bluzką, co ją nosicie cięgiem przez 8 godzin, a naszą koszulą, co my ją wkładamy symbolicznie, powiedzmy, 4 razy po 2 godziny? <laughs> Haha, nie ma żadnej. Bilans wychodzi na zero. Także chłopaki, ja was proszę, nie marnujmy wody, oszczędzajmy. I przy okazji nie dajmy się zwariować, bo nasze życie w końcu zacznie przypominać jedną wielką pralkę. O, u mnie już się zaczyna. Bęben mi rośnie.
Drodzy melomani, w kąciku piosenki popowej dowiecie się, czym żyje muzyczny świat Podlasia i okolic. Jak poderwać chłopaka, jak poderwać dziewczynę, albo oba naraz, no takie tam różne. Będziemy przemierzać bezgraniczny świat rodzimej muzyki popularnej, a czasami nawet za bardzo popularnej. Dzisiaj króciutko o refrenie pozycji numer 1 z listy przebojów disco polo. Jeżeli tego utworu nie znacie, no to coś z wami źle. Otóż, uwaga, niejaka Malina,
Kochanie, porwij mnie, tak bardzo tego pragnę.
zresztą kobitka niczego sobie, śpiewa tak, uwaga, cytatuję. Jak zrobić, byś był blisko, jak zaczarować cię, ja tobie zrobię wszystko, jeśli tylko chcesz. <laughs> Oj, ciekawe, czy i kanapki dobre zrobić potrafi. I refren jest taki potem. Kochanie, porwij mnie, tak bardzo tego pragnę, jak niewolnica spełnię fantazje twe. Porwij mnie i bądź przy mnie na zawsze, będę ci służyć całe noce i dnie. Przeprowadziłem śledztwo i wyszło na to, że piosenka została napisana na zlecenie Janusza Korwina Mikke. No, kobieta służąca, kobieta niewolnica służąca facetowi, to jest marzenie każdego Korwina. No a w końcu Korwin to jest samiec typu Alfons, znaczy Alfons i Omega, jeżeli chodzi o pojmowanie kobiet. A pani Malinie życzę z całego serca, żeby dostała w końcu tę posadę służącej. <laughs> Chociaż teraz to już nie jest służąca, tylko pomoc domowa. No, ale jeśli się potrafi spełniać fantazję, no to czemu nie spróbować?
Ja tobie zrobię wszystko.
POP-ierniczona skrzynka mailowa. Słuchajcie, przychodzą do mnie maile. Przychodzą, to dużo powiedziane, że przychodzą, one chyba jakoś powietrzem przyfruwają, no ale ja nie wiem, ja sam z sobą się spierać nie będę. No w każdym razie dostaję maile. Konkretnie 3. Chciałbym się nad nimi pochylić. Oczywiście ostrożnie pochylić, bo jak się człowiek pochyla, to trzeba zawsze uważać, czy z tyłu w potrzebie jakiejś bliźni nie czeka. W jednym z maili dostałem taką zagadkę. Pisze mały Olo. On myśli, że chyba, że ja jakiś jajcarz jestem albo co. Więc pisze tak. Pozdrawiam Baciuszkę serdecznie itd. itp. I tak pisze. Co jest gorsze? Bycie alkoholikiem czy seksoholikiem?
No ja tam do końca nie wiem, alkoholikiem czy seksoholikiem. W pierwszym przypadku ci nie staje, a w drugim nie masz czasu wypić. No ale wybieraj, chłopie, no twoja wola. Drugi mail jest taki. Harton Gibbs 78 pisze tak. Pozdrawiam słonecznie i tak dalej. I się chwali jeszcze. Wczoraj zrobiliśmy z żoną wytworną kolację. Po raz pierwszy w życiu jadłem zupę z żółwia. Co baciuszka na to? Zupę z żółwia. No ja uważam, że z talerza wygodniej, ale o gustach nie dyskutujemy. Okej. No i trzeci mail. A wierszyk jakiś, a niedługi, od panienki jakowej. Proszę bardzo. Hej, baciuszka, chodź do łóżka. Jurek. <laughs> Jakich tu dziewczyny dzisiaj dziwnych pseudonimów używają. Ech, ty figlaro, ty figlaro. <laughs> Bardzo wszystkim dziękuję za te trzy maile. Dobrze, że nie było ich więcej, bo i skrzyneczka pocztowa u mnie też niewielka. Ale gdyby ktoś miał ochotę napisać pomimo wszystko, to ja serdecznie zapraszam do mojej skrzynki mailowej. To jest na prawdziwa skrzynka, najprawdziwsza na świecie. Uwaga, podaję adres. popkabaret@gmail.com. Dziękuję.